Przeczytacie sobie jeszcze w domu temat ze strony 79. A i na następną lekcję proszę przygotować jeszcze pracę pod tytułem Ja i mój idol. Bez tego nie będzie zaliczenia. A i pracujecie w parach. No i liczę na waszą kreatywność pozytywnie.
Dzisiaj porozmawiamy o tym, gdzie się kochać, jeśli nie w łóżku. Zapytacie po co, skoro jest najwygodniejsze. Bo w seksie nie zawsze chodzi o wygodę, ale i o atmosferę wokół igraszek. Upewnijcie się, że macie odpowiednie warunki. Jesteście w domu sami i nikt niespodziewanie nie wróci wcześniej. Seksu w sypialni też to się zresztą tyczy. Eksplorowanie nowych przestrzeni urozmaici wasz seks. Spojrzycie na partnera inaczej niż dotąd. Być może dowiecie się też czegoś nowego o sobie.
To masz jakiś lepszy pomysł?
Wiem. Może kolaż.
A, ale Piotrek i Marysia już to robią.
Biurko i krzesło, czyli miejsca, które zwykle służą ci do pracy, mogą być bardzo podniecające. Przetestujcie tu seks oralny.
Nie wiem, nie świeć. To szkic?
To z kolei robi Tomek z Bartkiem.
To ja już nie wiem. Tu się nie da myśleć. Chodź.
Ej, a może byśmy zrobili taką instalację świetlną?
Mhm. I co jeszcze?
Hamujesz moją kreatywność, wiesz?
Mhm.
Zadbajcie o intymną atmosferę. Zasłońcie okna. Wasze zbliżenie to niekoniecznie coś, w czym powinni uczestniczyć sąsiedzi. Chociaż są też pary, które podnieca świadomość, że ktoś je obserwuje.
Łatwiej będzie się skupić.
A tu jest mi z kolei za wygodnie.
Wiecie, że seks na wygodnej kanapie sprzyja osiągnięciu orgazmu? Eksperci polecają włożyć pod biodra poduszkę albo kilka. Pamiętajcie, żeby wcześniej zadbać o prześcieradło albo koc, które zapewnią Wam komfort i higienę.
I zrobiłam się potwornie...
Głodna?
Tak.
Ja też. To dawaj do kuchni.
Kuchnia, a szczególnie stół, to doskonałe miejsce na miłosne igraszki. Jeżeli się na nie decydujecie, usuńcie z pobliża wszystkie ostre i niebezpieczne przedmioty.
Wiem!
Co? Jesteś przekonana?
Tak. Tylko się nie wierć.
Masz taki sam wzrost. Przypadek?
Nie sądzę.
Jeszcze tylko tutaj. O!
Kanapa, podłoga, a może krzesło? Dajcie się ponieść fantazji, eksplorujcie przestrzenie, poznawajcie swojego partnera, starajcie się odpowiedzieć na jego potrzeby, porozmawiajcie o swoich fantazjach.
Oszalałeś?
Sorry, poniosła mnie sztuka.
Już mi łokcie bolą od tego leżenia.
Czekaj. Łap.
Dziękuję.
Zadbajcie o wygodę, jeśli wybieracie podłogę. Połóżcie na niej gruby koc.
Oddaję.
Chcesz wojny?
Nie, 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 nie. Nie po itolu, bo zepsujesz.
Okej, dobrze.
Pamiętajcie o jednym. Zabawa będzie fajna, tylko jeśli będzie bezpieczna. Nigdy nie rezygnujcie z odpowiedniego zabezpieczenia.
Dobra, zostawmy to do wyschnięcia. A teraz idziemy się umyć. <laughs> Gdzie masz waciki?
Lewy koszyk.
W filmach seks w łazience wygląda bardzo prosto. Musicie tu jednak dobrać pozycję do przestrzeni. Nie porywajcie się na najbardziej akrobatyczne pozycje z Kamasutry. I pamiętajcie o lubrykantach, gdyż woda wypłukuje z ciała naturalne płyny. Wykorzystajcie łazienkę do gry wstępnej. Zbudujcie atmosferę. Weźcie kąpiel przy świecach, włączcie muzykę.
Ej, jeszcze tutaj masz, głupi.
W wannie sprawdzi się pozycja najeźdźca. Z kolei pod prysznicem możecie wybrać pozycję od tyłu, przy której partner może przy penetracji jednocześnie stymulować łechtaczkę i piersi partnerki strumieniem wody lub dłońmi.
Obczaj to. Maksymalnie genialne. Nawet podobni jesteśmy.
Super. Ciekawe, od której strony.
No, ale może chociaż plastyczka nam to zaliczy.
Nie no, wyszło super. Nawet nie wiedziałam, że jesteśmy na tyle zdolni.
No nie? Ej, w sumie zrób mi fotę.
O, dobra.
Eksperymenty są fajne, ale jeśli dopiero zaczynacie seksualną podróż, poczekajcie, aż nabierzecie wprawy.
Super. Ej, ja też chcę.
Dobra, dobra.
Skupiajcie się na partnerze, a nie na efekcie. Jeśli stwierdzicie, że najlepiej czujecie się w łóżku, wróćcie tam.
O tak. O tak, genialnie wyszło.
Weź to na balkon, zostawiłam tam lakier i to polakieruj, dobra?
Jaki lakier?
No, wzięłam od twojej mamy, ale na wszelki wypadek nie musisz jej wspominać.
Kochani, chcecie pozbyć się nudy sypialni? Po prostu nie bójcie się eksperymentować i zaskakiwać swojego partnera. Podróż po mieszkaniu i przebieranki mogą Wam w tym pomóc. Trzymajcie się i do zobaczenia za tydzień. A, i jeszcze mam jedną dla Was informację. Piszcie pytania pod odcinkami, bo niedługo będzie live z seksuologiem specjalnie dla Was i odpowiemy na Wasze wszystkie pytania!
Bye!